Jedna z sąsiednich ulic jest już zablokowana. Nastroje są straszne. Spodziewamy się najgorszego. Śpieszymy się. Prawdopodobnie zaraz będziemy zakopywali ostatnią część. Do widzenia, żebyśmy tylko zdążyli zakopać. To słowa dziewiętnastoletniego Dawida Grabera, który podczas zakopywania podziemnego archiwum getta Warszawy napisał testament, wykorzystując ostatnią szansę na zachowanie pamięci o swoim życiu. Po rozpoczęciu akcji likwidacyjnej w getcie warszawskim nie tylko nie było możliwości prowadzenia w szerszym zakresie prac nad kopiowaniem gromadzonych dokumentów, lecz także nie kontynuowano ich porządkowania i ewidencji. Zabrakło też czasu na rozdzielenie zebranego materiału i ukrycie go w różnych miejscach. Sytuacja zmusiła kierownictwo Oneg Szabat do podjęcia decyzji o ratowaniu zbiorów, póki było to jeszcze możliwe. Zadanie to zostało powierzone sekretarzowi grupy Herszowi Wasserowi, który do ukrycia skarbu oddelegował nauczyciela Izraela Lichtensteina. Zapadła decyzja, aby dokumenty schować w zaufanym miejscu, czyli w piwnicy szkoły podstawowej imienia Bera Borochowa przy ulicy Nowolipki sześćdziesiąt osiem. W ukrywaniu dokumentów nocą z drugiego na trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Lichtensteinowi pomagało dwóch jego uczniów, dziewiętnastoletni Dawid Graber i osiemnastoletni Nahum Grzywacz. Dokumenty zostały umieszczone w dziesięciu metalowych skrzyniach. Do jednej z nich ukrywający dołączyli także swoje testamenty oraz pracę żony Lichtensteina, artystki Geli Seckstein wraz z jej testamentem. Nikt z nich nie doczekał końca wojny. Dawid i Nahum w swoich testamentach pisali nie tylko o tym, co działo się na ulicach getta podczas wysiedlenia, w momencie chowania przez nich archiwum. Akcja trwała od jedenastu dni, a w obozie zagłady w Treblince zginęło już około siedemdziesięciu tysięcy Żydów. W ostatnich słowach zawarta jest troska o najbliższych i strach o własny los, jak również duma z wypełnienia misji najważniejszej wagi, w której widzieli sens ostatnich dni życia. Dokumenty pisane in articulo mortis, czyli w obliczu śmierci, stanowią ważną część całego zbioru archiwum Ringelbluma. To wyjątkowy dowód na jednoczesne przebudzenie w człowieku nadziei i zwątpienia. Ukrycie archiwum było aktem wiary w to, że przetrwa ktoś, kto będzie mógł je znaleźć, odczytać, wskazać winnego i go osądzić. Zwątpienie zaś wiązało się z niepewnością, czy dokumenty zostaną odnalezione i zdołają wstrząsnąć sumieniami zobojętniałego świata. Dawid i Nahum wiedzieli, jak ważne są papiery im powierzone, dlatego z pełną świadomością ich znaczenia, słysząc jednocześnie krzyki zabieranych na Umschlagplatz, postanowili wykorzystać ostatnią szansę na pozostawienie śladu po sobie. Byłem jednym z tych, którzy zakopali skarb, materiał prześladowania żydowskiego narodu w hitlerowskiej guberni. W dniach, kiedy zabijano dziesiątki ludzi za różne przewinienia, kopałem i schowałem ten materiał, abyście się dowiedzieli o cierpieniach i mordowaniu przez hitlerowską tyranię. Nie znam mego losu. Nie wiem, czy będę mógł wam opowiedzieć, co stało się dalej. Pamiętajcie, nazywam się Nahum Grzywacz. Dawid Graber pisał: czuliśmy naszą odpowiedzialność, nie baliśmy się ryzyka. Zdawaliśmy sobie sprawę, że tworzymy historię. A to jest ważniejsze niż nasze życie. To, czego nie mogliśmy wykrzyczeć światu, zakopaliśmy w ziemi.
Po zakończeniu akcji styczniowej kierownictwo Oneg Szabat podjęło decyzję o ukryciu kolejnej części archiwum. W jakich, w jakich okolicznościach, kto i kiedy je ukrywał, nie wiadomo. Dokumenty zostały schowane w tym samym miejscu co pierwsza część, czyli w szkole przy ulicy Nowolipki sześćdziesiąt osiem. W drugiej części podziemnego archiwum getta Warszawy znalazły się między innymi relacje z obozu zagłady w Treblince i ulotki wzywające do oporu. Dlatego uznaje się, że drugą część archiwum ukryto w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Spośród wszystkich członków Oneg Szabat wojnę przeżył sekretarz Ringelbluma, Hersz Wasser, wraz z żoną Blumą i pisarką Rachelą Auerbach. Jedyną osobą, która po wojnie wiedziała, że archiwum zostało ukryte, był Wasser. Jednak po wojnie ani budynek, ani ulica już nie istniały, zniszczone doszczętnie w czasie pacyfikacji powstania w getcie warszawskim. osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku udało się odnaleźć w ruinach getta, tam gdzie niegdyś mieściła się szkoła imienia Bera Borochowa, ukryty skarb – dziesięć metalowych skrzyń wypełnionych dokumentami. pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku pod, podczas prac budowlanych osiedla Muranów robotnicy przygotowujący podkop pod nowy budynek na Nowolipkach odnaleźli dwie bańki po mleku wypełnione dokumentami. Ta część kolekcji, podobnie jak pierwsza, została zabezpieczona i zdeponowana w Żydowskim Instytucie Historycznym i stanowi najważniejszy skarb w archiwum naszego instytutu.